Także słuchajcie, dzisiejszy odcinek rozpoczynam od paczki kampanii 85+, ale zanim do tego przejdziemy, to na początku otworzymy sobie paczkę Pepsi. Wystarczy kupić Pepsi w Żabce i dostajecie chyba expa i właśnie tego player picka, także zobaczmy, kto będzie w tym player picku. Buchman 83, Tillman, no i Tone 85. No myślę, że nawet było warto, tak szczerze, karta 85 jak. A teraz przechodzimy do paczki kampanii 85+, słuchajcie, prawy obrońca z Włoch. Okej, to jest super traf, bo to jest Di Lorenzo, który właśnie będzie mi potrzebny do mojej przebudowy składu, bo teraz chciałbym pójść trochę pod Serię A, więc dla mnie to jest niesamowity traf. Zobaczmy, ile ten Di Lorenzo kosztuje, 38 tysięcy, więc bardzo fajnie. Także jak na razie prezentuje się to w następujący sposób. Potrzebujemy jeszcze środkowego pomocnika defensywnego i napastnika. No i wydaje mi się, że musimy tutaj postawić na Serię A. No i słuchajcie, idealną opcją do właśnie mojego składu będzie Brolin, który akurat mieści się w naszym budżecie, kosztuje 60 tysięcy, więc się nie zastanawiamy i sobie go kupujemy. Ma bardzo fajne statystyki, jest to no, nasz taki pierwszy, większy transfer i jak na razie wygląda to super. I na SPD kupimy, słuchajcie, sobie Pedriego za 21 tysięcy, mega okazja. I w tym momencie dalej nie mamy pełnego zgrania, ale wydaje mi się, że Vinicius Junior tego zgrania nie potrzebuje i ten skład już wygląda naprawdę cudownie. No i mam nadzieję, że będzie się trochę lepiej grało niż poprzednim. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala w Division Rival w dzisiejszym odcinku. No wygląda to bardzo solidnie, jego obrona wygląda wybitnie. Van Dijk z Kingiem. No zobaczymy, co gościu potrafi, ale my mamy Brolina, będziemy go testować. Zobaczymy, jak będzie śmigał. Super przejęcie Pedriego i zobaczmy, czy on ma dobre podanie, świetne wypuszczenie Brolina, naprawdę, i czy Brolin będzie szybszy od Virgila van Dijk'a, no ten Van Dijk, no jest dobry, my o tym wiemy i zobaczmy, super i Nico Williams, ależ to było podanie od Toniego Kroosa. Świetna wrzutka od Pepe i Vinicius Junior z główki prawie strzela bramkę, no mało brakowało. Oj, świetne przejęcie Brolin, ale że jest szybciutki, kurczę, podoba mi się ta karta jak na razie. Świetnie, Kabal, ale głupia strata jeszcze, no Totti musiał to strzelić, nie ma co. Świetne podanie do Nico Williamsa, zobaczmy Nico Williams i po krótkim słupku wiedziałem, że się przesunie, świetnie. Oj, kolejne super podanie, Vinicius jeszcze podaj, podaj, ajajajajaj, chyba mogłem strzelać. Ty, ten Di Lorenzo na prawej obronie też naprawdę świetnie sobie radzi. Umie odebrać piłkę, umie też podać, zobaczmy, Pepe! No King to zablokował. Jeszcze wycofanie, podanie do Brolina, Brolin, zobaczmy na tym R1, może jakoś tu wjedziemy, kurde, ten Frenkie de Jong naprawdę wygląda świetnie w tym spotkaniu. Zobaczmy, Brolin z tego miejsca, słabe to było uderzenie. Zepsułem, zepsułem pięknie Kabal, ależ on czyści.
Świetnie, Brolin, dobrze, mamy pierwszą bramkę w debiucie, świetnie. Jak on tu podał do tego Tottiego, dobra, spalony był, ale to było bardzo dobre podanie. Serio, Rage Quit 3-1 dopiero było, bracie. No dobra, także słuchajcie, pierwsze spotkanie poszło wybitnie i w drugim spotkaniu, wow, on dosłownie miał każdą kartę specjalną. No bardzo dobrze to wygląda, zobaczymy, co goście potrafi, ale to może być wymagające spotkanie. Wow, ale zakręcił ten Brolin, ale kurde, troszeczkę pod koniec to ja zepsułem. Ale jeszcze podanie do Brolina, zobaczmy. Ależ ten Brolin chodzi, ależ on chodzi, ta piłeczka, ten dribbling. I zobaczmy, bo Kapal! Ojejku, ale mało brakowało. Świetne przejęcie Brolina, nie wiem, co ten gościu sobie myślał, słuchajcie. Wow, ale ten Cole też mocny. Ale Pepe wjeżdża, jeszcze fake shot i fineska, dokładnie tak. Karta z pierwszego tygodnia gry dalej śmiga, dalej robi swoje. Wow, dobra, ajajaj, ale ten Pope też dobrze broni. Ale słuchajcie, zobaczcie, od razu lepiej się gra. Wystarczyło przebudować skład i zobaczcie, ile mamy akcji. Cały czas napieramy. W defensywie też nie wyglądamy najgorzej, to mi się podoba. Zobaczymy, jak następna liga weekendowa będzie wyglądała. No mam nadzieję, że w końcu coś ugramy, bo to 8 zwycięstw ostatnio to no była delikatna przesada, nie możemy tak dalej robić. No i ładne podanie od Gerarda, ale dawaj Unai Simon, jak już wychodzisz, to wychodź do końca, przyjacielu. Dobra, świetne wypuszczenie Viniciusa. Zobaczmy, co Vinicius wykombinuje. Bol rola, jajaj, no przechwycił to skubaniec. Nie, ale znalazł lukę, słuchajcie. Jeszcze Unai Simon dobrze, ładnie broni. Vinicius, jak pokręcił, ale czemu ten strzał był taki słaby? Nie mam pojęcia. Dobra, to musi być bramka. Vinicius Junior 2-0 i czy będzie kolejny Rage Quit? Dokładnie tak. Ale dzisiaj lecimy. I odbieramy sobie panią Tarsinę. Dobry foder 85, dziękuję bardzo. No także słuchajcie, jak na razie idzie nam wyśmienicie. Dwóch rywali udało się pokonać i to przed czasem. Zmusiliśmy ich do wyjścia spotkania. To jest kolejny skład, który w sumie jest podobny. Znowu ten koreański napastnik. Bardzo dużo ludzi go ma. Nie wiem, ile on kosztuje, ale jest dobry, jak tak na niego grałem. Co to było, ty no, czerwona kartka powinna być za coś takiego. Oj, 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 świetnie. I Brolin, dawaj Brolin, tak jest. Możemy na niego liczyć. Co prawda prawie ten Cordoba go już tam doganiał, no ale udało się strzelić bramkę, nie będę narzekał. No ten rywal jest zdecydowanie lepszy od poprzednich. Brawo Unai Simon. Yaya Touré! Ależ Unai Simon lata na tej bramce. Dobra, zobaczmy, Vini, wrzutka do Brolina. No nie, no z Kingiem to nie ma tak łatwo. Nie, no przecież odebrałem tą piłkę, no jakim cudem to nie zostało odebrane? Unai Simon tym razem nie pomógł. Dobrze kończy ten napastnik, kurde. No to jest czerwona kartka, panie sędzio, no robi drugi raz coś takiego. Brolin z fineską! <laughs> Bez playstylu z plusem ładuje taką bombę. No bramkarz był bez szans. Świetne podanie od Brolina i zobaczmy, Vinicius Junior przed nim Cordoba. Cordoba jest kurde szybki, z nim jest taki problem, ale Vinicius Junior, ależ to zrobił Vinicius Junior 3-1, czy to będzie trzeci Rage Quit? Dokładnie tak. No jak na razie ta ekipa śmiga wybitnie. Jeżeli w następnym spotkaniu strzelimy pierwszą bramkę, dostaniemy tego player picka, chyba 80+. Postarajmy się to zrobić, bo naprawdę jesteśmy w gazie i wierzę, że jestem w stanie to zrobić. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala, Theo Hernandez na środku obrony. Stary, to było popularne 3 lata temu, ale jest jeszcze Kaka, jest Rafinha, jeszcze gdzieś tam w ogóle Dembele jako trener, co to w ogóle jest? Dobra, tak szczerze to nawet nie musimy wygrywać tego spotkania, dobrze by było po prostu strzelić jako pierwszy bramkę, no nie możemy dopuścić do tego, żeby on nam strzelił. Ale ten Dembele, kurde, wow. Wydawało mi się, że on w ogóle ma Giroud na lewym skrzydle, a nie Dembele, ale wydaje mi się, że coś po prostu się zlagowało. No i może Brolin, może Brolin, może Brolin, zobaczmy, przed nim tylko obrońca i bramkarz! Nie trafia w bramkę, ajajaj. Paul Pogba, człowieku, Paul Pogba wjeżdża. Nie, ale tu była Luka i Olivier Giroud. No jednak jest ten Giroud tutaj, jeszcze Kaka, brawo Unai Simon. Nie, dobrze Kabal, ale on jest solidny w tej obronie. Nie no, proszę cię, nie może mi strzelić bramki Olivier Giroud, no. Dobra, ten gościu jest, słuchajcie, zdecydowanie lepszy od tych wszystkich rywali i ma jeszcze najlepszy skład, ten Kaka tak śmiga. Ale zobaczmy, bo Pedri, ale dał malinę. I Vinicius Junior, tak jest, słuchajcie, mamy pierwszą bramkę. Zadanie główne w sumie na to spotkanie zaliczone jeszcze teraz. Po prostu musimy to wygrać. O, świetnie, Nico Williams, ależ to zrobiłem pięknie. No i zobaczmy, leci ten Nico, zróbmy wrzutkę na Winiego. Jeszcze chciałem przedłużyć do Brolina, ale coś Saliba na środku obrony, to nie ma takich zabaw z nim. Oj, dobre, przewidziałem go i Brolin! Nie, tak szczerze, to już była przesada, to była przesada, to co ja mu w tym momencie zrobiłem. Wow. Wow, dobra, Kaka wjeżdża w pole karne, nie było szans na obronę, pomimo tego, że się przesunąłem tym bramkarzem, ale jednak to jest ikona pewnie za jakieś pół miliona, więc no nie będę narzekał, nie? Okej. To było fajne, dawaj Wini jeszcze i delikatnie, Petr Čech. Dobra, nie możemy mu pozwolić, łap go, łap tego Giroud za koszulkę, Giroud, o mój Boże, ale dał teraz 83 tempa, Di Lorenzo nie mógł go dogonić, to w sumie zabawne dość. Ale to świetnie rozegrałem, nawet na początku nie myślałem o tym fake shocie, ale tak potem stwierdziłem, że to będzie fajne. Dawaj Beasley, jesteś szybszy od tego Dembele, świetnie Beasley! Dobra, on będzie strzelał tym Rafinią, dobrze Unai Simon. Dobra, czy ja po prostu tym Nico Williamsem mogę tak przebiec całe boisko i przy okazji jeszcze... No nie, ale to zepsułem, ale to zepsułem, nie wiedziałem, że on tak delikatnie to podniesie. To jest pierwsze spotkanie w dzisiejszym odcinku, w którym gramy drugą połowę, więc muszę się nacieszyć tym.
Wow. Dobra, tu nie było spalonego i tak bardzo zepsułem to, a to była naprawdę świetna akcja. Ty, bez spalonego tutaj ten Giroud, naprawdę? Bez spalonego tu poleciał, ale to zepsuł, ale no, to było dziwne, to było niesprawiedliwe, to był wylew. Wow, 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 dobra, ten Rafinha też jest mocny, ładnie mną zakręcił, to jest ten Rafinha 89. Chciałem mieć tego Rafinha tak szczerze, kurczę, ale to musi być dobra karta. Nie, tak łatwo, Tonali. 5-3, słuchajcie, no ten rywal jest zdecydowanie lepszy od poprzednich. Ale no bez przesady. Dobra, i teraz Brolin, ajajaj. Chyba spalony, chyba spalony, no ten Giroud tutaj spalił, no ewidentnie, pięknie. Wow, wow, Pepe co wyprawia, <laughs> ale nie trafia w bramkę ostatecznie. Ajajaj. Dobra, Brolin, dobrze Brolin. Właśnie tego potrzebowaliśmy w tej minucie, mamy bramkę kontaktową. Ale tak szczerze, gościu znowu mnie rozwalił, ale kolejny raz tutaj będzie spalony. Dobra, świetnie. Świetnie i Vinicius Junior petarda na bramkę. Myślałem, że się nie uda, ale mamy 5-5, możemy to jeszcze wygrać. Dobra. I zobaczmy, Vinicius Junior delikatnie w 86 minucie strzelamy bramkę na 6-5. Ale czy to nam da zwycięstwo? Nie wiem, zobaczymy. Dobrze byłoby mu odebrać piłkę i spróbować jakoś już utrzymać ten mecz do końca, że tak powiem. Albo nie, dobra, nie będziemy grać na czas w Division Rivals, nie ma co. Świetnie, Brolin jeszcze, ajajaj, kto to był? Kto to był? Co to był za wślizg? Dobra, no błagam, tylko nie w ostatniej minucie spotkania. Pięknie Pedri, to był kluczowy wślizg w tym momencie. Jeszcze bez żadnej kartki. Świetnie, świetnie, panowie. Udało się nam wygrać to ciężkie spotkanie. Było ciężko, ale fajnie. Dzisiaj zagrałem chyba 5 spotkań i wszystkie udało się wygrać, słuchajcie. I na zakończenie będziemy mieli jeszcze player picka 80+. Także nie, to jest player pick 82+, więc jeszcze lepiej, słuchajcie. 1 z 3, zobaczmy, no może coś ciekawego w końcu. No w sumie jeszcze nic nie trafiłem w tej grze. No i jak na razie to się nie zmienia. Kovacic 83. W następnym odcinku będziemy grali o wejście do Ligi Trzeciej, więc też fajnie byłoby to zrobić przed czwartkiem. No i tak szczerze, ta ekipa to jest coś cudownego. Brolin kupiony za 60 tysięcy, 4 mecze, 5 bramek, 4 asysty. Pedri też był naprawdę świetny, 2 asysty. Obrona też bardzo fajnie to wygląda. No i Di Lorenzo też spoko. Także słuchajcie, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że w końcu uda się powalczyć o jakąś lepszą nagrodę w tym FUT Champions, a ja już się będę z wami żegnał. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!